Niedawno prowadziłam spokojne życie, ale moje życie zmieniło się na zawsze, gdy król Dawid zobaczył mnie nagą ze swojego pałacu, gdy brałam kąpiel. Cześć, nazywam się Batszeba i to jest moja zaskakująca historia. Byłam żoną Uriasza, lojalnego człowieka i dzielnego wojownika, ale żądza króla przyniosła wielkie tragedie w moje życie. Dawid i ja popełniliśmy cudzołóstwo, a kiedy zaszłam w ciążę, król próbował ukryć nasz grzech, wysyłając mojego męża na śmierć na froncie. Po jego śmierci zostałam żoną króla Dawida, a nasz syn urodził się, lecz wkrótce zmarł, jako kara od Boga. Ten ból noszę w swoim sercu każdego dnia mojego życia. Jednak w swojej wielkiej miłosierdziu Bóg dał nam kolejną szansę, a z naszego małżeństwa narodził się Salomon, który stał się jednym z najmądrzejszych i najważniejszych królów w historii Izraela. Moja historia to mieszanka grzechu, bólu, skruchy i odkupienia. Zachęcam cię, abyś został do końca, aby poznać całą historię mojego życia i nauczyć się cennych lekcji dla swojego duchowego rozwoju. Moje życie skomplikowało się pewnego dnia, który wydawał się być jak każdy inny w Jerozolimie. Byłam na dachu swojego domu, przeprowadzając rytuał oczyszczenia. Żyliśmy w trudnych czasach, zawsze pod groźbą wojen i konfliktów. Mój mąż Uriasz, dzielny chetycki żołnierz, był na polu bitwy, walcząc za Izrael. Nigdy bym nie pomyślała, że ten dzień na zawsze zmieni moje życie. Z góry swojego pałacu zobaczył mnie król Dawid. Był królem, namaszczonym przez Boga, a w tamtych czasach jego słowo było prawem. Wkrótce otrzymałam wiadomość, że król mnie wzywa. Z bijącym sercem udałam się do jego pałacu, nie wiedząc, jakie konsekwencje przyniesie to spotkanie. Dawid przywitał mnie pożądliwym spojrzeniem. Rozmawialiśmy krótko, a zanim się zorientowałam, znalazłam się uwikłana w relację, której nie chciałam, ale z której nie mogłam uciec. W tamtych czasach władza króla była absolutna, a mimo że byłam lojalna wobec Uriasza, nie mogłam uniknąć tego, co się stało, i skończyliśmy w jego łóżku, w zakazanym związku. Minęło kilka tygodni i odkryłam, że jestem w ciąży. Strach i zamieszanie mnie przytłoczyły. Co miałam zrobić? Wiedziałam, że nie będę mogła utrzymać tego w tajemnicy na długo. Poinformowałam o tym Dawida, mając nadzieję na jego reakcję. On, szukając rozwiązania, wezwał Uriasza z frontu. Jego plan był prosty. Gdyby Uriasz spędził ze mną noc, nikt nie podejrzewałby prawdziwego grzesznego pochodzenia mojej ciąży. Ale Uriasz, wierny i lojalny wobec swoich towarzyszy broni, odmówił cieszenia się wygodami domu, podczas gdy inni żołnierze cierpieli na froncie. Spał poza domem, wykazując się integralnością, która tylko pogłębiła moje poczucie winy i desperację.
Widząc, że jego plan zawiódł, Dawid podjął jeszcze bardziej desperacką decyzję. Wysłał Uriasza z powrotem na wojnę, dając mu list zawierający jego własny wyrok śmierci. Rozkaz, by umieścić go na najbardziej niebezpiecznym odcinku, gdzie na pewno zginie. I tak się stało. Uriasz zginął w walce, a moje serce wypełniło się mieszanką bólu, winy i zamieszania. Po jego śmierci Dawid wziął mnie za żonę, a choć moja pozycja się zmieniła, mój duch pozostał głęboko zraniony. Rozmyślając nad tymi wydarzeniami, chcę podzielić się z tobą pewną nauką. Decyzje, które podejmujemy, szczególnie gdy jesteśmy pod presją lub władzą, mogą mieć głębokie i trwałe konsekwencje. Ważne jest, aby rozważyć nie tylko widoczne działania, ale także intencje i serca za nimi. W obliczu zamieszania i bólu musimy zawsze dążyć do integralności i prawdy, pamiętając, że nasze działania mają wpływ na innych i na nas samych. Poprzez moją historię mam nadzieję, że razem znajdziemy lekcję pokory, skruchy i nieustannego dążenia do czynienia tego, co właściwe, nawet gdy jest to trudne. Po tym, jak Uriasz został wysłany na front, niosąc ze sobą swój własny wyrok śmierci, napisany przez króla Dawida, zostałam sama, stając przed niepewną przyszłością. Nie minęło wiele czasu, zanim dotarła wiadomość o jego śmierci. Posłaniec poinformował, że zginął odważnie w walce, dokładnie na najniebezpieczniejszym odcinku, tak jak rozkazał Dawid. Moje serce rozpadło się na 1000 kawałków. Nie tylko z powodu straty mojego ukochanego męża, ale także z powodu roli, jaką Dawid i w pewnym sensie również ja odegraliśmy w jego tragicznym losie. Następne dni spędziłam pogrążona w głębokiej żałobie, ubrana w czerń i otoczona ciszą, która odbijała moje własne wyrzuty sumienia. Kiedy Dawid dowiedział się o śmierci Uriasza, sprowadził mnie do swojego pałacu i uczynił swoją żoną. Ten akt, mający na celu zalegalizowanie naszego związku i dziecka, którego się spodziewaliśmy, tylko pogłębił moje poczucie pustki. Szybkość, z jaką wydarzenia się rozwinęły, wydawała się nierealna, a każdy krok, który stawiałam w pałacu, przypominał mi o cenie, jaką zapłaciliśmy za moją nową pozycję. Ale nasze próby nie zakończyły się na tym. Niedługo potem prorok Boży, imieniem Natan, przyszedł do pałacu z bezpośrednim przesłaniem od Stwórcy. Opowiedział Dawidowi przypowieść o bogatym człowieku, który, choć miał wiele owiec, wziął jedyną owcę biednego człowieka, aby ofiarować ją wędrowcowi. Dawid, pełen oburzenia, oświadczył, że taki człowiek zasługuje na śmierć. Wtedy Natan ujawnił, że Dawid jest tym człowiekiem, który wziął to, co do niego nie należało, i zabił Uriasza, aby ukryć swój grzech. Wyrok Natana był jasny i surowy. Dlatego miecz nigdy nie oddali się od twojego domu, ponieważ wzgardziłeś mną i wziąłeś żonę Uriasza Chetyty, aby uczynić ją swoją żoną. 2 Samuela godzina 12:10.
Ciężar naszych czynów został obnażony, a wina osiedliła się jeszcze głębiej w mojej duszy. Niedługo potem nasz syn ciężko zachorował. Pomimo postu Dawida i jego gorących modlitw, dziecko ostatecznie zmarło. Ten cios był druzgocący. Straciłam nie tylko męża, ale także swoje dziecko. Smutek był nie do zniesienia, a w tych chwilach ciemności lekcje pokory i bezbronności stały się boleśnie oczywiste. Chcę cię zachęcić do refleksji nad wagą decyzji, które podejmujemy, i nad tym, jak mogą one wpływać nie tylko na nasze życie, ale także na życie innych. Moja historia pokazuje, jak działania napędzane pragnieniem i władzą mogą prowadzić do katastrofalnych konsekwencji. Jak więc możemy znaleźć przewodnictwo i siłę, by działać z uczciwością i sprawiedliwością, szczególnie gdy stoimy przed trudnymi decyzjami? Nauczmy się zawsze dążyć do prawdy i sprawiedliwości, pamiętając, że nasze działania mają echo, które rozbrzmiewa daleko poza chwilą, w której zostały podjęte. Po tragicznych wydarzeniach, które naznaczyły stratę mojego męża i mojego dziecka, życie w pałacu stało się ciągłym przypomnieniem naszych czynów i ich konsekwencji. Kiedy prorok Natan skonfrontował Dawida z przypowieścią, która ujawniła naszą winę, ogłosił również boską karę, która na zawsze zmieni naszą przyszłość. Ból po stracie naszego dziecka pozostawił głęboką ranę w naszych duszach, bliznę, która będzie nam towarzyszyć na zawsze. Dawid, zdesperowany i skruszony, rzucił się przed Bogiem, pościł i modlił się gorąco o życie dziecka. Ale pomimo jego pokuty, dziecko zmarło. Patrzyłam w milczeniu, jak człowiek, który był niepokonany przed swoimi wrogami, załamał się bezsilny wobec boskiego wyroku. Ten moment był kluczowy, nie tylko dla Dawida i dla mnie, ale także dla całego Izraela. Upadek tak potężnego króla pokazał, że nikt nie stoi ponad boską sprawiedliwością, że nasze czyny mają konsekwencje i że nawet królowie muszą klękać przed prawdą i sprawiedliwością. W środku naszej żałoby Dawid i ja zbliżyliśmy się do siebie na nowo, odnajdując pocieszenie w sobie nawzajem, dzieląc naszą winę i nasz ból. Przez to cierpienie rozpoczęliśmy proces oczyszczenia i uzdrowienia. Niedługo potem zostałam pobłogosławiona kolejną ciążą. Nasz syn, którego nazwaliśmy Salomon, stał się symbolem odkupienia i nadziei, obietnicą Boga, że nawet w obliczu trudności Jego łaska może nas o. Przyjście Salomona przyniosło znaczącą zmianę w naszym życiu. Natan przepowiedział, że Salomon będzie kochany przez Boga, a jego panowanie będzie czasem pokoju i mądrości. Z każdym dniem, gdy dorastał, widzieliśmy w nim obietnicę nowego początku, nie tylko dla naszej rodziny, ale dla całego Izraela. Ten okres mojego życia nauczył mnie głębi przebaczenia i odporności ludzkiego ducha. Nauczyłam się, że szczera skrucha i pokora przed Bogiem mogą otworzyć drogi do odnowy i pokoju, nawet gdy wydają się one niemożliwe.
Zachęcam Cię, abyś zastanowił się nad swoim życiem. Jak radzisz sobie ze swoimi błędami i szukasz odkupienia. Historia pokazuje, że łaska jest dostępna dla każdego i że nigdy nie jest za późno, by zmienić bieg naszej historii. Tak jak Dawid i ja znaleźliśmy drogę do uzdrowienia, ty również możesz szukać pojednania i pokoju poprzez szczerą skruchę i wiarę w Boże miłosierdzie. Narodziny mojego syna Salomona oznaczały nowy rozdział w moim życiu i w historii Izraela. Wśród żalu i uzdrowienia po przeszłych tragediach jego przyjście było jak promień światła, boski dar, który przyniósł nam wszystkim nową nadzieję. Kiedy Salomon się urodził, prorok Natan nadał mu imię Jedidia, co oznacza ukochany przez Pana. To imię było znakiem Bożej łaski i miłosierdzia wobec naszej rodziny, mimo błędów, które popełniliśmy z Dawidem. Salomon dorastał pod czujnym okiem Boga i troskliwą opieką rodziny. Już od najmłodszych lat wykazywał niezwykłą skłonność do mądrości i wiedzy, co zwiastowało, że jego przyszłość jako władcy Izraela będzie wyjątkowa. W trakcie pierwszych lat życia Salomona Dawid i ja staraliśmy się go prowadzić nie tylko w sprawach królestwa, ale także w bojaźni Bożej i znajomości jego dróg. Dla nas kluczowe było, aby rozumiał znaczenie sprawiedliwości, miłosierdzia i wiary wartości, które miały ukształtować jego panowanie. Dwór był pełen intryg i politycznych wyzwań, ale naszym głównym celem pozostawało zapewnienie, że Salomon będzie przygotowany na wiele wyzwań, które go czekają jako króla. Polityczna sytuacja w tamtych czasach była skomplikowana. Izrael znacznie się rozwinął pod rządami Dawida, ale wewnętrzne napięcia i zewnętrzne zagrożenia pozostawały stałe. To był czas konsolidacji władzy i tworzenia strategicznych sojuszy, zarówno wewnątrz królestwa, jak i z sąsiednimi narodami. Dawid, świadom, że jego czas jako króla dobiega końca, zaczął przygotowywać drogę, aby Salomon go zastąpił, zapewniając, że przekazanie władzy przebiegnie jak najbardziej płynnie. Te doświadczenia wywarły głęboki wpływ na moje życie. Nauczyłam się o wytrwałości, odkupieniu i transformacyjnej mocy miłości i wiary. Zobaczyłam, jak Boża łaska może się objawiać nie tylko w naszych zwycięstwach, ale także w naszych słabościach i najtrudniejszych momentach. Zachęcam Cię, abyś zastanowił się, jak narodziny nowego życia mogą oznaczać nowy początek dla każdego z nas. Tak jak Salomon, możemy wykorzystać nasze dary i możliwości, aby postępować sprawiedliwie, kochać miłosierdzie i chodzić pokornie z naszym Bogiem. Zbliżając się do końca mojego życia, zastanawiam się nad swoją rolą jako matki króla Salomona i ostatnimi latami życia mojego męża Dawida. W tym okresie moja pozycja na dworze zmieniła się znacząco. Przeszłam od postaci tragicznej i kontrowersyjnej do stabilizującej i strategicznej siły w królestwie. Koniec panowania Dawida był naznaczony niepewnością co do jego następcy.
Chociaż Dawid obiecał, że Salomon będzie jego dziedzicem, napięcia między moimi synami a ich przyrodnimi braćmi groziły podziałem królestwa. Adoniasz, jeden ze starszych synów Dawida, napędzany ambicją i wspierany przez niektórych starszych doradców Dawida, ogłosił się królem bez zgody ojca. Świadoma delikatnej równowagi sił i obietnicy, którą Dawid złożył w sprawie Salomona, wiedziałam, że muszę działać. Udałam się do Dawida, który z powodu swojego zaawansowanego wieku i pogarszającego się stanu zdrowia był przykuty do łóżka. Przypomniałam mu o jego obietnicy i konieczności szybkiego działania, aby zapewnić pokojowe przekazanie władzy. Mój panie, nie pozwól, aby twoja służebnica i twój syn Salomon zostali uznani za winnych po tym, jak król spocznie ze swoimi przodkami, powiedziałam mu. Dawid, świadomy pilności sytuacji, natychmiast nakazał prorokowi Natanowi i kapłanowi Sadokowi namaścić Salomona na króla Izraela. Ta szybka i zdecydowana decyzja stłumiła bunt Adoniasza i umocniła pozycję Salomona jako prawowitego dziedzica tronu. Jako królowa matka moja rola znacznie się poszerzyła podczas panowania Salomona. Byłam nie tylko jego doradczynią, ale także matczyną postacią dla rozwijającego się królestwa. Pracowałam nad promowaniem sprawiedliwości i miłosierdzia, wspierając Salomona w jego staraniach, aby rządzić mądrze i roztropnie. Mój wpływ wykraczał także poza mury pałacu, ponieważ angażowałam się w różne inicjatywy mające na celu poprawę życia kobiet w naszym królestwie, dbając o to, aby ich głosy były słyszane na dworze. Ten nacisk na sprawiedliwość społeczną był czymś, co miałam nadzieję pozostawić jako trwałe dziedzictwo nie tylko mojego panowania, ale także panowania Salomona. Jak możemy, w obliczu wyzwań i przejść, podejmować decyzje, które promują pokój i stabilność? Moja historia jest świadectwem tego, że nawet w czasach niepewności siła i jasność celu mogą prowadzić narody i rodziny kurczato w obiecującej przyszłości. Dzięki mądrości i sprawiedliwości każdy z nas może pozostawić trwały ślad w świecie, który nas otacza. Nazywam się Batszeba i to była moja zaskakująca historia. Kiedy patrzę wstecz na dni pełne wyzwań i na chwile głębokiej refleksji, nauczyłam się ważnych lekcji, którymi chcę się z Tobą podzielić, mając nadzieję, że oświetlą i poprowadzą Twoją duchową ścieżkę. Po pierwsze, nauczyłam się o odkupieniu. Moje życie zaczęło się normalnie, ale przybrało niespodziewany obrót, który zmusił mnie do stawienia czoła wyzwaniom i tragediom, jakich nigdy bym nie przewidziała. Przez te momenty, w tym przez moją relację z Dawidem i utratę naszego pierwszego dziecka, zrozumiałam, że nawet w środku winy i bólu odkupienie jest możliwe. Bóg daje nam drugie szanse, a Jego łaska jest wystarczająca, aby nas i przywrócić. Ta prawda leży u podstaw każdej biblijnej historii, w tym mojej, którą możesz odkryć w drugiej księdze Samuela. Po drugie, nauczyłam się znaczenia mądrości i rady.
Jako królowa matka, mój wpływ na Salomona był kluczowy dla jego rozwoju jako mądrego i sprawiedliwego króla. Odkryłam, że dzielenie się naszą mądrością i prowadzenie innych z miłością i prawdą ma trwały wpływ. Mądrość jest boskim darem, a jej aktywne poszukiwanie, jak robił to Salomon, jest kluczowe dla każdego, kto pragnie prowadzić życie pełne sensu i celu. Po trzecie, zrozumiałam moc modlitwy i boskiej interwencji. W najciemniejszych momentach, kiedy wszystko wydawało się stracone, to Boża interwencja przez proroka Natana i modlitwa Dawida przyniosły światło w naszą sytuację. To nauczyło mnie, że niezależnie od tego, jak beznadziejna wydaje się nasza sytuacja, nigdy nie powinniśmy lekceważyć mocy zwrócenia się do Boga w modlitwie. On słucha i często działa w sposób, którego nie możemy przewidzieć. Moje życie było dalekie od łatwego. Przeszłam od bycia żoną żołnierza do stania się częścią historii o miłości i stracie, która wpłynęła na losy królestwa. Ale każdy krok na tej drodze był częścią większego planu, utkanego ręką Boga. W Twoich własnych dniach, kiedy stajesz przed trudnymi decyzjami lub momentami niepewności, pamiętaj moją historię. Nie jesteś sam w swoich zmaganiach. Szukaj mądrości, obejmij odkupienie i nigdy nie przestawaj rozmawiać ze Stwórcą. Te praktyki poprowadzą Cię i będą wspierać na ścieżce duchowego wzrostu i głębi. Na końcu mojego życia widzę każde wydarzenie, każde wyzwanie i każde błogosławieństwo jako część większego planu, tkaniny łaski i boskiego celu. Mam nadzieję, że dzieląc się moją historią, znajdziesz inspirację, aby kontynuować poszukiwanie i służenie Bogu we wszystkich aspektach swojego życia. Teraz zapraszam Cię do kliknięcia w polecane wideo, aby odkryć niesamowitą historię Gedeona, niespodziewanego bohatera, który z wiarą wyzwolił swój lud. Zanurz się w opowieści o odwadze i cudach, gdzie 300 odważnych mężczyzn rzuca wyzwanie wielkiej armii, mając jedynie trąby i pochodnie. Ta historia ukazuje nie tylko epickie bitwy, ale także głębokie lekcje o zaufaniu i przewodnictwie Bożym. Nie przegap tej ekscytującej biblijnej przygody, która zmieni Twoje postrzeganie siły i mocy.